Znalazłam narzędzie do pracy z lękiem, którego raczej nie znasz. Zapraszam na mój filmik. E, przyszła do mnie kiedyś pewna klientka, która miała taki problem, że bardzo się bała. Bardzo się bała tego, jacy są ludzie wokół niej, bała się chodzić do pracy, bała się, że no, osoby, z którymi jest blisko, ją skrzywdzą i tak dalej, i tak dalej. No i teraz teoretycznie jest to jeden z rodzajów lęków, jaki każdy z nas może w sobie nosić. Tak, u jednego odbywa się to bardziej e, ambitnie, u innego słabiej. To wszystko zależy od tego, jak co odczuwamy. I teraz praca z takim lękiem, którą wymyśliłam na potrzeby pracy z tą klientką, wyglądała tak, że uświadomiłyśmy sobie, ja jej i ona sobie, że tak naprawdę ona ma stłumioną możliwość bronienia się. Czyli jej lęk wynikał z tego, lęk i za tym wszystko inne, czyli niechęć do spotkań, niechęć do życia i tak dalej, wynikały z tego, że ona zabroniła sobie poprzez powielanie wzorca z domu, zabroniła sobie yy, być agresywna na przykład. Czyli ona uważała, że nie wolno się bronić, nie wolno być agresywnym, w związku z tym bała się tego, że ktoś może być agresywny dla niej. I to szło krok dalej, bo ona oczekiwała, że będzie partner, który ją będzie przed tym bronił. Partner, czy koleżanka, czy jej dziecko, no bo to klientka miała już dorosłego syna. I ona uważała, że jak jej się coś wydarza w życiu, no to powinny te osoby ją bronić, ją chronić przed tym. No a te osoby no różnie do tego podchodziły. Wiecie, no twoje zdanie to jest inne niż moje zdanie, prawda? Więc tutaj e, następowały później dużo oczekiwań, później te nadzieje nie były spełniane i tak dalej, i tak dalej. No i teraz e, należałoby się zastanowić, dlaczego u niej takie mechanizmy zaczęły zachodzić. I to spowodowało, że ona po prostu nie lubiła już nic, nie lubiła spotkań towarzyskich. Jedyne co lubiła, to siedzieć sama w domu, zamykać się w sobie i po prostu, żeby jej wszyscy, cały świat dał jej spokój. To jest tak naprawdę bardzo męczące, bo człowiek jest zwierzęciem stadnym i czy nam się to podoba, czy nie, to będziemy dążyć do tego, żeby się spotkać. No i możecie zresztą sobie wyobrazić, że takie Yy, takie zachowanie takiego pustelnika, samotnika, no to na, na krótką metę, no to może większość z nas o tym marzy, no ale na krótką metę. Jeżeli jeszcze nie jesteś siódemką numerologiczną do tego, no to już w ogóle raczej, nie, raczej w tym stanie nie będzie ci za długo dobrze. No i teraz co tu należało zrobić? Należało wytłumaczyć tej klientce, że ona umie się bronić i jeśli zajdzie taka potrzeba, no to będzie mogła z tego skorzystać. I to nie chodzi o to, że ona teraz ma się stać agresorem, pitbullem i w ogóle nie wiadomo kim jeszcze. To nie chodzi o to, żeby ona stała się teraz chodzącą agresją. To chodzi o to, żeby ona sobie pozwoliła na to, żeby w razie czegoś się obronić. I no oczywiście tutaj wykonałyśmy szereg ćwiczeń, szereg afirmacji na ten temat, e, pozwalającym, po, pozwalających, uwalniających od starych wzorców. I efekty przyszły niesamowicie szybko. Naprawdę. I za, y, takim na, naprawdę najcenniejszym efektem było to, że ona zaczęła dystansować się do wielu sytuacji, które jeszcze kiedyś ją przerażały. Ona zaczęła chodzić do pracy bez większego problemu. To, to nie, ja tutaj nie opowiadam, że ona się zrobiła ekstra towarzyska i nie wiadomo co, ale zauważy, zauważamy fakt, że dla niej chodzenie do pracy, czy spotykanie ze znajomymi, czy spotykanie, e, ona też miała taki problem, że ten jej syn przyprowadzał do domu jakichś tam swoich znajomych, ona też nie bardzo umiała się w tym odnaleźć, e, ale tam wystarczyło umówić się z tym, okazało się, że w ogóle z synem się da dogadać, tak? E, I okazało się, że te osoby są w ogóle okej, ona była nawet zadowolona. Także wiecie, problem polegał na tym, że bała się tego, że nie da sobie rady w momencie, jak zostanie zaatakowana. I teraz idąc dalej, zauważcie, że jeżeli macie jakiekolwiek lęki, to jeżeli zaczniecie sobie mówić, no dobra, co by się nie działo, dam radę, dam radę, dam radę, staje się coraz bezpieczniejszy, nie dlatego, że jest sprzyjający układ Księżyca względem Ziemi akurat dzisiaj, tylko dlatego, że ja, Jaś Kowalski, daję sam sobie poczucie bezpieczeństwa. Czyli jeżeli będzie mi się coś działo, to będę w stanie się bronić. Jeżeli będzie trzeba e, pójść i coś załatwić, to ja będę w stanie to zrobić. My mamy bardzo często problem z wiarą we własne możliwości w danym temacie. A tu chodzi o to, żeby krok po kroku zbudować siebie w sobie i powiedzieć, no dobrze, no ale odwaga to nie jest nieodczuwanie strachu, to jest umiejętność zapanowania nad nim.
Więc jeżeli napełnisz się wiarą we własne możliwości, dasz sobie prawo do tego, żeby być może czasem być niemiłym. I teraz, kochani, ten filmik nie jest adresowany do wszystkich. Tak, no, no jakby to nie każdy mój filmik jest do wszystkich. To nie są, nie, nie są treści wybitnie uniwersalne. To, to nie jest, nie wiem, prognoza pogody. Tutaj mówimy o stricte takim przypadku, więc jeżeli zdefiniujesz w sobie tego typu lęk, to zastanów się, czy nie powinno być tak, że idziesz w pracę z wiarą we własne możliwości, idziesz z pracą wiary w siebie i wtedy y, możesz napełniać się powoli i raczej tak będzie poczuciem bezpieczeństwa. I to bezpieczeństwo będzie brzmiało: ja sam sobie poradzę. I to nie ma nic wspólnego z obrażeniem się, jak wiecie, takie to jest kobiece czasem. Dobra, sama se zrobię, nie chcę cię, dziękuję bardzo. Tylko to jest poczucie, że sami jesteśmy w stanie kreować swoją rzeczywistość. Miłych przemyśleń życzę w tym temacie. Jakby się pojawiły jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Jeżeli interesują Cię tego typu tematy związane z podświadomością, energią i generalnie dość szeroko pojętym rozwojem osobistym, to zapraszam do subskrybowania, do znalezienia mnie na Facebooku, na grupę zapraszam, wszystkie dane masz w opisie. Tymczasem pozdrawiam serdecznie.